Hejka wszystkim, tutaj ja Rozu i witam Was w kolejnym odcinku serii Poczta od Widzów. I dzisiaj mamy inne tło, ponieważ naszła mnie ochota, aby odpakować paczkę na łóżku, a nie przy biurku, gdzie zazwyczaj nagrywam. Nie wiem dlaczego, ale taka zmiana, myślę, <laughs> że będzie ok. Oczywiście mam tutaj towarzysza, mianowicie Guciusia. On tutaj sobie śpi, więc go tak trochę przykryłam. I co? I będzie dzisiaj mi pomagał otwierać paczuszkę. Paczuszka już tutaj jest, gotowa i wszystko. Tutaj mamy nawet ten taśmę, że ostrożnie, więc zabierzmy się za otwieranie. Tak się prezentuje środek. Ale ta paczka jest tak ogromna. Okej, co my tutaj mamy? Mamy takie jakby konfetti. Tutaj troszeczkę strzepię. I mamy co? Aha, okej, mamy jakby... To jest jak to taka jakby pianka w kolorze żółtym i mamy jeszcze taką w kolorze różowym. Okej. Tutaj odłożę na bok. O, czy to są takie różne tła? Okej, mamy jeszcze takie off kropeczki, bardzo ładne. Mamy takie ofilcowe, to się chyba tak nazywa. Taki materiał. Mamy jeszcze taką karteczkę. Fajnie, ja potrzebuję zawsze tła do filmików. Okej, mamy tego jeszcze więcej. Mamy takie o różowe, takie jakby łezki. Takie o jeszcze. Takie o w kwiatki. I to jest prześliczne. To jest prześliczne. Bardzo mi się podoba to. Ja w ogóle lubię wszystkie takie w kwiaty i tak dalej. To chyba nawet w pokoju wykorzystam. W mojej przyszłej serii, bo już powoli planuję scenografię. Mamy jeszcze takie o wróże, też prześliczne. I taki o marmur chyba? Dziękuję bardzo. Ja, tak jak powiedziałam przed chwilą, tła zawsze mi się przydadzą. I mamy tutaj, tak, jakąś watę. Dużo tej waty. I mamy jeszcze taki oworeczek. Wszystko w tym konfetti. Ale poszukam może jakiegoś listu. O, jest list. Dobra, mamy. Zobaczmy, co w tym liście jest napisane. Hej Rozu, jestem Nina i oglądam Cię już od około 6 lat. Jak długo! Nie wiem, co mogę o sobie powiedzieć, więc może tak. Od dziecka interesuję się terrarystyką i zwierzętami, jeżdżę konno i tak to nic ciekawego nie robię. Ale fajne masz zainteresowania. Ja w ogóle pierwszy raz się spotykam z tym, żeby ktoś się terrarystyką interesował i uważam to za bardzo ciekawe. Jak byłam mniejsza, to zbierałam LPS-y. Mam ich całe pudło, lecz większość to są te generacja czwarta i piąta, ale oczywiście inne też posiadam. Nie zanudzam, <laughs> zaczynaj otwierać. Paczuszki otwieraj po kolei. Co jest w paczuszce? W paczuszkach. Okej, mamy tutaj całą rozpiskę, więc to będziemy sobie na bieżąco sprawdzać, czytać. Liczę, że się spodoba, no i że użyjesz. Na pewno, bo ja za każdym razem, co tam od Was dostanę, to staram się używać w swoich filmikach.
Sorki, tak zapakowane, ale nie mam do tego talentu. Oj, tam bez przesady, ważne, żeby wszystko dotarło całe, nieponiszczone i tak dalej. A tutaj, jak widzicie, wszystko jest bardzo ładnie zabezpieczone, więc się cieszę. Ten wypełniacz to puch do pluszaków. Nie, nic nie ucierpiało. To dobrze. <laughs> Kiedyś dostałam kilka takich worków, może się przyda. No jak będę coś ten robić, to myślę, że może mi się przyda. Okej, widzę jeszcze naklejeczkę. Widzę takie o z tych takich koralików, co się robiło, takie o serduszko, bardzo ładne. Mamy tutaj jeszcze cukiereczka kolejnego. Naklejkę tutaj jeszcze widzę, następną. Taka o, cute. I co? Czy coś jeszcze tutaj jest, czego nie widzę? Jest jeszcze parę naklejek. Widzę karteczkę jeszcze jedną. Tak od mojej 3-letniej siostry, która razem ze mną cię ogląda. Ojej, ale to jest przeurocze. Dziękuję bardzo i wyściskaj ode mnie siostrzyczkę. Cute. Dobra, patrzę, co tutaj jeszcze jest i jest dużo naklejek, ale to sobie po prostu pozbieram na końcu. Okej, jeszcze jest ciasteczko z wróżbą. Dalej, no jeszcze naklejki. Dobra, przejdźmy już tutaj do otwierania paczuszek małych. Gdzie jest numer 1? Tutaj widzę numer 1. Go sobie wyciągnę i przeczytam, co tutaj Nina napisała. Takie jakby ozdoby na przykład do leśnej scenografii. Okej. Zaraz zobaczymy. Widzę grzybki. Mamy grzybki! Mamy, okej, ale to mi się przyda. Ja sama chciałam takie coś kupić. A jakby to, no to takie, widzicie, takie drewienko, co będzie można użyć jako ściółka, taka leśna. Super. Nie chcę tutaj za bardzo teraz tego otwierać, żeby mi się nie wysypało, ale jeszcze mamy takie przeurocze małe grzybki. W ogóle przepraszam za mojego paznokcia obdrapanego, ale nie zwracałam się po prostu na niego uwagi. <laughs> No, ale super, bardzo mi się to przyda i dziękuję. Widzę numer 2 i zobaczmy. Mebelki i akcesoria. Uuu, okej. W takim woreczku i dużo tutaj tego. O, stolik widzę chyba, mam nadzieję, nie wiem. Tak, taki stoliczek mamy, drewniany albo ławeczkę, zależy jak użyję. Super, dziękuję ślicznie. Oj! Dalej mamy taką chyba pufę.
Taka o fioletowa, satynowa. Bardzo śliczna. Dalej mamy takie o coś. Nie do końca jestem pewna co to, ale w sumie jak tak patrzę, to mogłabym to użyć jako taki dywanik w łazience. Nie wiem. Coś będę musiała wykombinować z tym. Dalej, co my tutaj mamy? Mamy podusię czarną. Super, to będę miała do pokoju jakiegoś chłopaka. Mamy jeszcze takie, jakby nie wiem, jakieś kołderki, taki materiał. I mamy tutaj, widzę, takie małe rzeczy, więc wam tak pokażę. Mamy tak, kostki, malutkie takie. Mamy takiego pieska jakby z baloników. Mamy taką malutką gitarkę. Bardzo słodziutka. Mamy jeszcze biedronkę. <laughs> I mamy jeszcze taki kartonik. O, zeszycik. Zeszycik mamy. Prześliczne akcesoria i dziękuję bardzo. 3 to jedzonko dla LPS, więc szukam numeru 3. Ojejku! Patrzcie! Tak o sobie wysypię na rękę. Mam nadzieję, że mi tutaj nic nie spadnie. Nie spadło. Dobra. Rozłożę tutaj tą karteczkę, żeby w razie czego mi tam nie spadło. Mamy tak, takiego jakby cukiereczka. I tutaj mamy takie chyba 3, z tego co widzę. 4. Takie o cukiereczki. Tutaj je sobie dam. O, i takiego jeszcze mamy arbuzika przesłodkiego. Mamy taką o przesłodziutką miskę z kokardką różową. Jest bardzo słodziutka. Mamy taką oto łapkę. Dalej mamy pizzę. Nie, spaghetti! To jest spaghetti chyba, nie? Czy pizza? Chyba spaghetti, nie wiem. <laughs> Mamy takie o jabłuszko. Czy to jest własnoręcznie robione jabłuszko? Chyba tak, z modeliny podejrzewam, ale takie śliczne. Mamy dalej rybkę. Kolejną rybkę. Courtney będzie miała co jeść. <laughs> Mamy, to jest ciasto chyba, podejrzewam. Kawałek ciasta chyba. Też przeurocze. Mamy taką o kosteczkę. Mamy kolejne jabłuszko, które jest przeurocze. Mamy dalej... To jest chyba też... Tak, to jest chyba też torcik. Oj! Torcik. Mamy taką o poduszeczkę z żabcią. Prześliczna. Mamy talerzyk z ciasteczkami.
I mamy jeszcze takie oto piciu. Przepiękne akcesoria i naprawdę ogromnie dziękuję. I numer 4. Ubranka dla LPS. W takim o prześlicznym niebieskim woreczku. Bardzo ładny. Okej, i mamy taką o przeuroczą różową kokardkę. Spadła mi! Spadła! Dobra, mamy. Takie o okulary pomarańczowe. Kolejną przesłodziutką różową kokardkę. I tutaj widzę, że mamy pełno naszyjników, więc super. I w końcu mam zielony, bo nie miałam zielonych naszyjników, a teraz w końcu mam, więc właśnie brakowało mi, więc idealnie tutaj trafiłaś. O, ten jest taki prześliczny, ten z kwiatkiem. Ten też jest przepiękny. Dziękuję ślicznie za wszystkie ubranka. Na pewno zobaczycie je na moich figurkach. Otwieram paczkę, a tutaj sobie Guciusio śpi. Słychać jak chrapie? Chyba tak. Więc jak słyszycie jakieś dziwne dźwięki, to nie ja, to Gucio. I ostatni numerek, numerek 5, coś dla ciebie. No jestem ciekawa, co będzie w numerze 5. Tak o wygląda. Czarne, nie wiem co to. Taki oto woreczek. I widzę chyba to jakąś biżuterię, mam rację? Ojej, ale jak dużo tej biżuterii! Dobra, zobaczmy dokładnie, co tutaj mamy. Oj! Jest taka oto bransoletka. Prześliczna. Dziękuję bardzo. Widzę też kolczyki. Bardzo takie ładne, z takim właśnie też pieskiem. Tutaj widzę kolejne kolczyki. Te też są prześliczne. Z takimi o gwiazdeczkami. Bardzo ładne. Tutaj ten drugi kolczyk z takim tym pieskiem. I taki o naszyjnik z perełkami i gwiazdeczkami. Bardzo ładna biżuteria. Dziękuję ogromnie, naprawdę. Widziałam tutaj jeszcze jeden numer. Miało być 5, ale takie dodatkowo. Okej, dobra, to już wszystko jasne. Więc otwórzmy sobie. <gasps> Ojej!
Oj, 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 spadł mi. Patrzcie, jaki słodziak! Ale cute, fioletowy. Ja chyba nigdy w ogóle takiego pet shopa nie widziałam. Nie wiem, jakim cudem on mi umknął, ale patrzcie, jaki jest słodziutki, fioletowy z takim różowym tym noskiem. Przepiękny jest. Bardzo dziękuję, naprawdę kocham tego pet shopka. W ogóle patrzcie, jakie ma jeszcze detale na łapkach. Widzicie? Bo zazwyczaj pet shopy mają takie kompletnie płaskie łapy. W sensie bez żadnych takich tych poduszeczek i tych. Przesłodziutki. Tak patrzę, co tutaj jeszcze w tej paczce przeoczyłam. Dalej tutaj widzę pełno naklejek. Tutaj jest zawartość całej paczuszki. Już tutaj też nie chcę dokładnie tych akcesorii wyjmować, bo nie chcę, żeby mi się tutaj na łóżku coś zgubiło. Siu, jak oceniasz pet shopka? Chcesz powąchać? Podoba ci się? To może być twój nowy kolega. Myślałam, że już go zje. Kociusiu! Oj. Co, no nie podoba ci się jednak kolega? Nie podoba ci się? No ale nie musisz mi chodzić po tych rzeczach tutaj. Usiądź ładnie. Chciałabym ogromnie podziękować Tobie, Nina, za tą cudowną paczuszkę. Wszystko tutaj zostało bardzo porządnie zapakowane, więc się cieszę. Rzeczy są przecudowne i te ubranka, i jedzonko, i też no ta ściółka, którą ja chciałam sama <laughs> sobie kupić, więc bardzo dziękuję. Biżuteria też jest przepiękna, te tła również. I co? I bardzo dziękuję za tą paczuszkę. Bardzo mi się spodobała. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Cieplutkie pozdrowienia dla Niny i dziękuję jeszcze raz. Pa, pa!